Proszę Państwa, można zacząć. Tak. Bardzo się cieszę, że mogę zaprezentować nasz program w ramach przeglądu Praktycy o różnorodności. Jest to program, który nazwaliśmy programem Zdrowie na TAK. On jest dedykowany dla wszystkich pracowników, ale zwłaszcza dla pracowników z orzeczoną niepełnosprawnością. Program ten zainicjowany został w 2013 roku w Orange Polska, natomiast pełną parą ruszył w 2014, od początku roku. Inicjatywa powstała właściwie na zasadzie takiej, że jako opiekun Karty Różnorodności, który chce tworzyć środowisko sprzyjające swobodnemu realizowaniu swoich własnych celów, bez barier psychologicznych także, nie tylko barier tych fizycznych, z którymi najczęściej kojarzy się niepełnosprawność. Postanowiliśmy przyjąć pewne założenia w naszym programie, które chcieliśmy, tutaj zaraz, <laughs> przepraszam, ale za szybko mówię i <laughs> tak sobie opracowywałam. Chcieliśmy właśnie, żeby nasi pracownicy czuli się szanowani i żeby swobodnie realizowali swoje cele zawodowe i swoje pasje pozazawodowe w naszej firmie. Jesteśmy opiekunem, jak już mówiłam, Karty Różnorodności. Do tego jeszcze działamy w ogóle na rzecz równego traktowania w zatrudnianiu i pracy zawodowej. Też zapobiegamy wykluczaniu społecznemu osób z niepełnosprawnościami. Jesteśmy organizacją kilkunastotysięczną. Mieliśmy pracowników na początku, którzy odważyli się, można tak powiedzieć, okazać pracodawcy orzeczenie o niepełnosprawności, bo tutaj też tkwi problem. Państwo pewnie, którzy pracujecie w HR-ze, wiecie o tym, jak to wygląda w firmach. Także mieliśmy tych pracowników stosunkowo mało. Przez cały okres funkcjonowania programu, czyli przez te 3 lata, przyrost osób, które to orzeczenie okazały, jest w granicach 100%. Jesteśmy różnorodni. Była tutaj mowa o tym, że ta różnorodność się kojarzy najczęściej z tymi właśnie trzema podstawowymi rzeczami jak płeć, wiek i wykształcenie. 42% to kobiety, a z tego 30 prawie procent u nas to kobiety na stanowiskach menedżerskich. Mamy też zróżnicowany wiek, jak Państwo widzą. Największa grupa to są pracownicy w wieku od 30 do 50 lat, ale mamy też pracowników w wieku 50+. Najstarszy ma 67 lat, najmłodszy ma lat 19. Różnimy się też wykształceniem. Największa grupa to osoby z wykształceniem wyższym, ale mamy też osoby z wykształceniem zasadniczym.
Zarządzamy różnorodnością we wszystkich dziedzinach naszego działania, począwszy od rekrutacji, gdzie wolna jest ona od stereotypów i uprzedzeń. Zapewniamy też równy dostęp do możliwości uczenia się i do awansu. Mamy nasze zasady naszego wynagradzania są przejrzyste. Myślę, że ważną tutaj rzeczą jest, o której chciałam powiedzieć, to jest właśnie to, że ta nasza pomarańczka z tymi kompetencjami menedżerskimi przewiduje kompetencje zarządzania różnorodnością dla menedżera. W działalności biznesowej doceniamy także różnorodność naszych klientów. Słuchamy ich, reagujemy na ich potrzeby i przekonani jesteśmy, że angażując wszystkich pracowników, bez względu na to, jacy są, spełniamy nasze cele biznesowe. Eliminujemy z naszego funkcjonowania i z naszego działania wszystkie te zachowania, które nie są zgodne z wartościami Orange i z naszym kodeksem etyki. Traktujemy priorytetowo osoby w naszym programie z niepełnosprawnościami, ale nasz program jest częścią większej całości, czyli Akademii Witalności. Akademia Witalności jest to miejsce, w którym dbamy, zebraliśmy wszystkie działania, w których dbamy o dobrostan naszych pracowników, między innymi o zachowanie równowagi pomiędzy życiem zawodowym a prywatnym i ten tak zwany well-being. Jeśli chodzi o działania, które takie są praktyczne, to organizujemy różne spotkania z pracownikami, nie tylko z niepełnosprawnościami, eventy, na których są badania lekarskie. Pracownicy wszyscy mogą z tego skorzystać. Współpracujemy z firmą medyczną, która nas wspiera również, jeśli chodzi o ścieżkę uzyskiwania orzeczenia o niepełnosprawności. Także lekarze wspierają nas w tym zakresie. Celem naszego programu było budowanie otwartego i przyjaznego środowiska, realizacja celów polityki, bo mamy politykę zarządzania różnorodnością, która jest oparta na szacunku i akceptacji, zwiększenie świadomości menedżerów, od tego zaczęliśmy, menedżerów i pracowników o tym, że osoby z niepełnosprawnościami są wśród nas. To jest bardzo ważne. Zwiększenie liczby pracowników, którzy okazali pracodawcy to orzeczenie. Też działamy poprzez współpracę z tak zwanymi firmami społecznymi, które zatrudniają na etacie osoby z niepełnosprawnościami, a my od nich kupujemy usługi. No i zmniejszenie obowiązkowych wpłat na PFRON. Ale to nie jest cel sam w sobie, ponieważ te środki, które nie są przekazywane w formie składek na PFRON z tytułu zwiększenia właśnie tych zatrudnień poprzez współpracę z firmami społecznymi czy zatrudnianie naszych pracowników, przeznaczamy na wsparcie dla naszych pracowników właśnie. To jest jedno z haseł naszego programu, z naszych takich myśli przewodnich. Są wśród nas, chcemy, żeby byli z nami. Drugie hasło to jest w pracy jesteśmy tacy sami. To są dwa ważne hasła. Ta świadomość menedżerów to jest rzecz bardzo istotna, bo od tego trzeba zacząć, jeżeli się chce zacząć promować kulturę właśnie taką, która docenia osoby z niepełnosprawnościami. Zapoznajemy pracowników z zasadami savoir-vivre też wobec osób z niepełnosprawnościami, żeby te osoby u nas czuły się po prostu dobrze. Zmieniamy stereotypowe postrzeganie niepełnosprawności, bo tak jak już tu była mowa, mówi się, że potocznie jak się pytamy, to tak, niepełnosprawny to ten, który jeździ na wózku, czy ten, który chodzi o kulach. Rodzajów niepełnosprawności jest 12, w tym choroby układu trawiennego, oddechowego, moczowo-płciowego, endokrynologicznego, cała masa. Także pytając się o to, ile i kto jest osobą z niepełnosprawnością, trudno powiedzieć na pierwszy rzut oka. Naprawdę może być tych osób bardzo dużo. Oferta nasza dla pracowników z orzeczoną niepełnosprawnością to pakiet dodatkowych usług medycznych z zakresu fizykoterapii, cykliczny finansowy pakiet adaptacyjny, miejsca parkingowe na wewnętrznych parkingach, czy doposażanie stanowisk w maty masujące, większe monitory, piłki gimnastyczne, to był hit. Także no, naprawdę tych działań jest całkiem sporo. Dostosowujemy stanowiska pracy, no ale to już wiadomo, to wynika z przepisów, to już trzeba, jeżeli się jest pracodawcą z otwartego rynku pracy i zatrudnia osoby z niepełnosprawnościami. Mamy też specjalnie dedykowaną stronę intranetową, gdzie wszystkie rzeczy istotne dla osób z niepełnosprawnościami się znajdują. Mamy też skrzynkę funkcyjną, gdzie człowiek może zadać pytanie, uzyskać odpowiedź, wsparcie eksperta. Jakie korzyści z wdrożenia programu? No, tak jak były nasze cele, nasze korzyści to jest realizacja naszych celów. To się dokładnie przekłada na to. Zwiększyliśmy poziom świadomości wszystkich pracowników i menedżerów o obecności osób z niepełnosprawnością. Kształtujemy te postawy otwartości. To jest cały czas, to jest proces ciągły i akceptacji dla różnorodności. Jest też nie do przecenienia ten komfort współpracy w zespole, ta integracja zespołów. To po roku czasu, gdzie zespoły rzeczywiście mieszane, okazuje się, że są bardziej efektywne w wielu dziedzinach niż zespoły jednorodne. I tu się potwierdza to, o czym mówili też na spotkaniu nasi eksperci.
Doceniono nas, doceniono nasz program. Dostaliśmy w ubiegłym roku nagrodę w Hadze, była odbierana nagroda za szczególne działania na rzecz środowiska pracy dla osób z niepełnosprawnościami, a parę dni temu praktycznie w ramach konkursu dobrych praktyk 2016 w kategorii Zdrowe i bezpieczne miejsce pracy, który był organizowany przez Europejską Agencję Bezpieczeństwa i Zdrowia w miejscu pracy oraz Centralny Instytut Ochrony Pracy, też otrzymaliśmy wyróżnienie. Powiem tylko jeszcze, że na początku naszej drogi wsparła nas bardzo firma Job, której też przedstawiciel zdaje się tu jest, prowadząc szkolenia dla naszych menedżerów i właśnie ta droga, ta ścieżka tego zwiększania świadomości polega i zaczyna się od góry. Od góry, czyli trzeba zacząć od świadomości tych, którzy są najwyżej. To z mojej strony tyle. Przyznam, że mówienie pod sznurek jest bardzo trudne. <laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, Pani Ewa, ale Pani świetnie sobie poradziła z tym zadaniem, naprawdę.